Z tej strony Revico, a to jest kolejny odcinek z mojego Zagrajmy w Diablo jeden z modyfikacją Hellfire. Ostatnio skończyliśmy w tym miejscu koło Wiedźmy Adri, także teraz pójdziemy, kop, pójdziemy po potionki i idziemy dalej eksplorować jaskinię. No to nie, ten dźwięk taki głośny teraz się zrobił, ale myślę, że będzie mnie słychać, bo robiłem sobie testy, więc było wszystko słychać.
What ails you, my friend?
Ja sobie kupię te potionki, bo starczy, osiem miejsc starczy i idziemy teraz eksplorować dalej. Przypominam, że mamy dwa zadania, rzeźnik i zatruta woda. Aczkolwiek te zadania będą dopiero w późniejszej części gry odblokowane. Dopiero będziemy mogli je odblokować. Także no idziemy dalej. Tu już ostatnio wszystko zwiedziliśmy, więc kan kanały chciałem powiedzieć. Koszar, klasztor poziom drugi stoi przed nami otworem. Zobaczymy, co tutaj za niebezpieczeństwa się kryją. O, niby nic ciekawego na razie. O, gul. Tego jeszcze nie było. Oj, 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 oj. Oj, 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 dobra, przyciszę sobie tu. Dźwięki mam już praktycznie minimalnie, więc i tak jest głośno. Albo może mi się wydaje, bo mam, bo mam słuchawki. Zobaczymy, jak nie, no to wyciszę te dźwięki w ogóle zupełnie. W następnym odcinku. O, ukryty, suma zabitych jeden. Ból. Te ukryte są nawet fajne, tylko jeśli spotkamy tak zwanego czempiona, to z nimi nie będzie tak łatwo. Bo to już wtedy... Oj, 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 się zagapiłem. I mamy do rozdysponowania umiejętności. Myślę, że dam troszeczkę w życie, w zręczność i w siłę. Zapiszę sobie grę i idziemy dalej. Eee, jakąś biblioteczkę mamy, trzeba to zbadać, obadać. Znowu górę. Zwój poszukiwania. Ja zwoju będę sprzedawał, bo nie używam ich. Tak. Tu już jak widzicie troszeczkę silniejsze potworki, bo dostanę strzała, że tak powiem, i już... O, zwój portalu. Bardzo ładnie, jak będę potrzebował, to bardzo proszę. A co tu będzie w biblioteczce? Księga Święty Pocisk, dwadzieścia magii. Ja tego niestety w ogóle nie użyję, no bo jak wam wiadomo, gram barbarzyńcą, który w ogóle magii nie posiada.
Ma tam jakieś swoje... O, o. Ojej, ojej, ojej. Dużo ich tu, dużo ich tu strasznie. Teraz może się zacząć, bo tak na pierwszym poziomie, jak oglądaliście pierwszy odcinek, to po prostu nic tam strasznego nie było. A teraz, no, że tak powiem, a teraz już troszeczkę zaczynają się schody, ale to dopiero jest, jak mówię, jak mówiłem, drugi poziom. To też nie ma jeszcze nic strasznego. Uuu. Tak, to jest pokój rzeźnika. Tego tutaj z tego zadania. Także no, najpierw sobie zwiedzimy, myślę, całą kryptę, a dopiero później pokonamy rzeźnika. Hmm? Bo ile dobrze pamiętam, to ten rzeźnik jest dość silny, a z moim obecnym uzbrojeniem może być ciężko. <coughs> Przepraszam. Z moim obecnym uzbrojeniem może być bardzo ciężko. Kurde, no mam praktycznie wyciszony ten, a praktycznie siebie nie słyszę. Dobra. Ja zrobię teraz chwilowe cięcie i zobaczę po prostu może coś w ustawieniach mojej, mojej gry, yy, laptopa i zaraz do was wrócę. Dobra, jestem po krótkiej ścince. Troszeczkę sobie zmniejszyłem głośność, bo żeby mi tu w słuchawkach nie rozwalało, a mnie normalnie będzie słychać. Eee, tutaj miałem do rozdania znowu. Dobra. Niech będzie tak. Idziemy dalej eksplorować, tak jak tam jest pomieszczenie z rzeźnikiem. Tak jak myślałem. No teraz mnie chociaż nie zagłusza, to mogę mówić. Tak jeszcze troszeczkę będę musiał sobie zmniejszyć, ale to później. Yy, dobra, trzeba już ich pozbyć. No tak jak mówiłem, zobaczcie, życie już tutaj, jak mówiłem, potionki, życie już na następnym poziomie już tutaj troszeczkę się przydają te potionki i wszystko. Więc trzeba uważać, bo ja nie wiem, jak sobie poradzimy. Hmm, ciekawe. By się przydało to zidentyfikować. Ale to zidentyfikuję to sobie albo jak mi się potionki skończą już. <coughs> Przepraszam. Albo jak będziemy mieli z rzeźnikiem już walczyć. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie, bo nie mam bladego pojęcia. Oj, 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 oj. No tu już będzie trzeba uważać, bo to jest masakra.
Oj, potionek taki większy. Ty ich na razie nie kupuję, bo i tak mam mało życia, to bez sensu będzie to kupować. A na razie jakoś sobie dajemy radę przecież. Uli już trzydzieści jeden, no proszę bardzo. No. Pieniążków tu nawet dużo leci. Już jak tak gramy, już mamy tysiąc sześćset. Można poszaleć, chociaż na, na potionki będzie, że tak powiem. Bo na nic innego to nie liczę, bo jeszcze sobie troszeczkę przyciszę zaraz. Bo się boję, że to nie zagłusza dźwięk gry. Ja po prostu się przyciszam trochę, jak ja mówię i wtedy wy możecie mnie nie słyszeć. Zaraz zobaczę. Tak chyba będzie ok, dobra. Tak będzie ok. Aż się boję tej walki z tym rzeźnikiem. No, z tego co pamiętam, to ten rzeźnik jest. To jest boss i mam nadzieję, że z niego coś fajnego poleci. No, dropnie, że tak powiem, slangiem yy, tego gier. No te szkielety to bardzo ładnie nam tutaj. Co to za olej? Olej precyzji. Szansa na trafienie. Ale to zostawię sobie i zobaczę, jakie statystyki będzie miał ten toporek czy siekierka i wtedy użyję. Zapiszemy sobie od razu. No, dzisiejszy odcinek ciekawszy będzie, jeśli ten rzeźnik się okaże trudnym przeciwnikiem. Mam nadzieję, że sobie z nim poradzę. Nie chciałbym tutaj nie wiadomo ile razy zginąć na nagraniu. <clears throat> Bo z tego co pamiętam, to wojownikiem, z tego co pamiętam, to wojownikiem zawsze się wracałem chyba, na późniejszym etapie gry się wracałem i go zabijałem, a łuczniczką, jak grałem jeszcze w zwykłe Diablo bez modyfikacji, to po prostu chowałem się w takim pomieszczeniu jak to, z kratkami i po prostu on nie mógł do mnie wejść, bo drzwi były zamknięte, a ja mogłem normalnie w niego strzelać strzałami i wtedy jakoś po jakichś długich, takich długiej serii strzelania w niego po prostu udało się go zabić. Zobaczymy, jak pójdzie teraz. Kiedyś pamiętam, barbarzyńcom zdobyłem jakąś dobrą broń i tą broń miałem praktycznie do końca gry na modyfikacji Hellfire. Co grałem ten jeden raz, to właśnie tak wspominam, że to pamiętam. Aha.
Czyżby to było do misji Zatruta woda? To wykonamy w dzisiejszym odcinku dwie misje. No ciekawie się zapowiada, nie powiem. Olej ostrości. Wzrost możliwe obrażenia. Dobra, to załóż od razu. No, no, to teraz plan działania. Trzeba, trzeba iść tu, bo wydaje mi się, że tu będzie łatwiej niż rzeźnik. Ale mogę się mylić. Także tam nie wiem, czy kozłoludów nie będzie, o ile dobrze pamiętam. Ale mogę się mylić. No. Ich tu najlepiej pojedynczo brać, chociaż oni potrafią o tak jak widzicie za was się teleportować i wtedy może być ciężko. Ale na razie mi nie sprawiają zbytnich trudności. Ale zobaczymy, co to będzie później. Tu jest szyszak, tu jest szyszak. Na razie uzbrojeni to jesteśmy kosmicznie. szesnaście armora. O! No i to mi się podoba. Jest portal, nie musiałem używać swojego zwoju. Także od razu sobie zidentyfikujemy rzeczy. Zakupimy potiony.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Zobaczymy. Plus dwa do wszystkich atrybutów. Obrażenia cztery dwanaście. Wiekiera nieba. Nie, błękit. No jest lepsza, to nie ukrywam, to od razu ją bierzemy. Zapiszę sobie grę, no zawsze escape klikam, a tutaj przy escape się nie zamykają.
Well, what can I do for you?
Najpierw sprzedam i naprawię sobie. <clears throat> Od razu idę sobie kupić
What ails you, my friend?
potki. Trochę więcej ich kupię, bo nie mam miejsca. Hellfire, pół tysiąca złota, to jeszcze pójdę sprzedać. Się teraz zastanawiam. Nie, na razie nie pójdziemy sprzedawać. Na razie idziemy dalej eksplorować. Jakby coś to ja sobie sprzedam poza nagraniem, żeby was nie zanudzać tutaj. W tej wiosce się nic takiego nie dzieje, żeby to tak monitorować cały czas. No to idziemy na pierwsze, pierwsze zadanie w sumie za zatrutą wodę, o ile dobrze pamiętam. Bo ciemne, ciemne przejście. Tak, zatruta woda. Ale jaka szybka ta... Ło! Jaka szybka ta siekiera. No to mi się podoba. Jaką ona ma? Jest napisane.
Nie, nie jest napisane. Dobra, to tam nieważne. Ale no, ładnie, no. Bardzo się cieszę, że ją zdobyłem. Chociaż może i tak może być ciężko z naszym rzeźniczkiem. Ale i tak będzie dobrze, myślę. O, tak jak myślałem, kozłoludy, ale a, co tam dam. dziesięć osiemnaście ataku to tasak normalny. Ciekawe, co dostaniemy od Kane'a czy od Pepina. Ktoś już tu do mnie odpisuje, ale nie. Nie, na razie nie odpisuję. Tak samo jak ty. No to tak podoba mi się ta lokacja. Bardzo mi się podoba. Muzyczka też tutaj taka przyjemna. Kiedyś, jak pamiętam, to się bardziej męczyłem z tymi, z tymi kozłami, ale nie wiem, jakoś tak może za dzieciaka mi się ciężsi wydawali, czy jak to. No nie wiem, nie potrafię. Albo może Hellfire trochę ułatwia, no. Potrafię. Moim zdaniem powinien troszeczkę utrudniać, chociaż nie wiem właśnie, jak to jest. Ale zobaczymy w trakcie gry. Pełno tych upadłych i za każdym razem. Ja zabiję, on ucieka. O, proszę bardzo. Ja zabiję, on ucieka. Jakiś taki czempion by się przydał na Skype'ie dostępny. Pewnie znając życie, zaraz ktoś zadzwoni i mnie przeszkodzi, jak to jest zwykle. O, kozioł łucznik. Plan ciała. Jakiś boss? Nie. Chociaż? Czyżby bossem? Nie, jednak nie. No to co znowu tak ciężko? Dobra, już. No, odtruliśmy teraz. Ale czy to wygląda jak woda? Bardziej wygląda jak ten potion many. No ale że ja nie mam many, no to idziemy stąd. Quest wykonany, wykonany. Taka trąbka chyba oznacza, że wykonaliśmy zadanie. Hmm. Skoro już to zadanie wykonaliśmy, to wypadałoby teraz wykonać rzeźnika. Ale zobaczymy, czy nam się uda w tym, uda się w tym odcinku. Ja postaram się to zrobić w tym odcinku jeszcze. Będziecie mieli dwa zadania. Chciałem, myślałem, że na przykład rzeźnik będzie na pierwszym poziomie, na drugim poziomie, a zatruta woda na trzecim. Chociaż na każdym poziomie chyba są jakieś zadania, z tego co pamiętam.
Ale mogę się mylić. Jeszcze coś nam zostało do eksploracji. Tak, została jeszcze tam góra. Bardzo dobrze, bo chcę odwlekać to starcie <coughs> z nim, bo to jest ma bardzo fajny wystrój pokoju. Ludzie powbijani na pale. W końcu to rzeźnik, no to czego się po nim spodziewać. W sumie to jakby nie patrzeć, to taki pierwszy boss w grze. No tak, bo jeszcze żadnego bossa nie spotkaliśmy. Tylko takich y, pośrednich, że tak powiem, y, przeciwników, takich bez znaczenia, których tylko się zabija dla doświadczenia. I pieniędzy, no bo pieniądze też ładne lecą. Ale już widzę, zbliżamy się do końca eksploracji. Zaraz rzeźnika będziemy mieli. Troszeczkę będzie lepiej. <clears throat> Troszeczkę sobie powalczymy. Ile tych zwoi, ile pieniędzy tu jest. Naprawdę. Nie użyję tego kurki zdolności. <clears throat> Ale no to już będziemy go bić. Bo już cały poziom drugi wyeksplorowaliśmy. No to trzeba rzeźnika zabić. Tam nie schodzimy na trzeci poziom, bo mamy cały czas zadania. No. Nie wiem, czy jest się czego bać, czy nie ma. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, spróbujemy się z nim. No chodź.
Fresh meat.
O, świeże mięso. Atakuj go, ziomuś. O!
The spirits of the dead are now avenged.
I gotta pawn some.
Some of this stuff.
No, wiecie co? Powiem wam, że ja tą walkę zawsze... O! To jest chyba legendarny, bo ma taki złotawy. Ale wytrzymałość dziesięć. No, ale to zobaczymy. I tak już widzę, że jest lepszy. Napiszemy sobie. Zwiedzimy sobie tego kazamatu. No, dobra. No to chyba będę kończył ten odcinek. To sobie posprzedaję i zidentyfikuję poza nagraniem i wam pokażę po prostu statystyki tej broni. Także no to by było na tyle. Wykonaliśmy dzisiaj dwa zadania. Yy, także no komentujcie, subskrybujcie, jeśli się podobało, to łapka w górę, no i czekajcie na następne odcinki. Cześć!